Witam was, widzowie, dzisiaj pogadamy sobie trochę o Ark Ascended. Zapraszam do oglądania. Dlaczego ta gra jest rozpierdolona? Jest zjebana, jest tak pay to win, że to jest hit. Ale żeby wam przedstawić, jak wielki jest to problem, zacznę trochę od historii, jak pay to win się zaczęło w Arku. Pay to win na taką długą metę zaczął się w zasadzie od mapy, na której jesteśmy, czyli na Extinsach. Przez dodanie meków, managarmów, rumów, a także cryopodów. Cryopody nie są częścią pay to win i tutaj pragnę to zaznaczyć. Ale w Arku Ascended te cryopody, one są bezużyteczne. Jeden z najlepszych przedmiotów, przepraszam, najlepszy przedmiot w całym Arku, bez którego w ogóle P V P by nie wyglądało tak jak pod koniec Arka, został tak znerfiony, że nikt go aktualnie nie używa, bo to jest po prostu bez sensu. Bo po co wam przedmiot, który może przechowywać dinki, ale możecie go tylko na określonym obszarze rzucić? No to jest bez sensu, kurwa. Ja tego nie rozumiem kompletnie, tej decyzji w żadnym stopniu. A także twórcy Arka w Ascended pokazują taką hipokryzję, że to jest hit. Bo oni, jak wyszło do Island, twierdzą, ograniczamy tek. Wiecie, co zrobić na The Center? Wprowadzili dinka, który ma tylko takowe siodło. I ponoć to samo teraz zrobili na Extinsach, jak wyszły do Ark Ascended. No to jest śmieszne. <clears throat> Ale dobra, wracając do tematu, dlaczego od Extinsów zaczęło się pay to win. Extinsy miały stworzenia, które dało się zdobyć tylko tutaj. No wiadomo, jak na każdej mapie. Tylko by nie miał żadnego problemu, gdyby tych stworzeń, że potem, jakby one są potem na darmowych mapach, ale Extinsy wyszły w dwa tysiące osiemnastym roku. Takie Lost Island wyszło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To jest ponad, kurwa, trzy lata różnicy. Trzy lata później dostaliśmy dopiero Managarma za darmo. A wtedy już wyszło Ark Genesis dwa. To jest też kompletny pay to win, ale to zaraz. I to jest, to jest chore. Valguero, co nie? Tak jak Aberracje miały problem z Reaper Kingami, bo one były bardzo O P, to zostało to po czasie załatane, no bo Reaper King też jest takim stworzeniem, o którym mało kto pamiętał wtedy. Mało kto z niego korzystał, bo po prostu był ciężki i nie było jeszcze cryopodów. Po wyjściu z Extinsów, oczywiście, z Reaper Kingów każdy przestał korzystać, no bo były już bezwartościowe w czasach Manasa. No, chyba wszyscy wiemy, co robi Manas. No, skacze, mrozi, daszuje, no, bardzo O P. Ten, to stworzenie ma tak duże problemy, że to musiało mieć zmieniane hitboxy. Tak, Manas miał zmieniane hitboxy i to jest pierwszy jego nerf, z tego co pamiętam. A nerfów chyba było siedem osiem, bo to stworzenie po prostu jest tak niezbalansowane. A dlaczego na przykład takie wywki były według mnie zbalansowane?
Okej, wywerny, każdy wie, co robi. Poison, Lightning, Fire, Ice, to nie? I co robi gryf? No, te stworzenia, one są zbalansowane. W sensie gryf trochę mniej, ale dalej jest zbalansowany. Ale to, czego nie ma ją wywerny, a to, co ma Manas, to jest siodło. Tak, siodło wpłynęło tutaj na kompletny balans tego, jak wygląda P V P. Czemu? Ponieważ siodło daje bardzo duże możliwości. Siodło daje ci pancerz, czyli mniej dostajesz obrażeń. Wywerny nie mają żadnego siodła, nie mają żadnych rezistów, przez to dostają full damage z takiej fabii i pompy. Przez to łatwo to upierdolić. Ale mana z hitboxami i siodłem jest normalnie do ujebania. Nie. I co jest tutaj problemem? To jest właśnie problem pierwszy Extinsów. Drugim problemem są zrzuty. W sensie to jest akurat fajne, ale problemem jest to do innych map. Bo na innych mapach trzeba się męczyć po cave'ach. No co prawda tu jest to cięższe, ale no... Okej. Ale to, że ciężej w cave'ach, a tu, że to ciężej zdobyć, no to jest chore. No, te kosmiczne zrzuty, no one są O P i to trzeba przyznać. O, jak widzimy, tutaj jest jeden, jaki to jest? O ironio, czerwony, czyli drugi najlepszy. Od czerwonego do fioletowego lecą siodło na Manasa i ktoś powie, ale przecież to są bardzo ciężkie zrzuty. No, tylko problem polega na tym, że jakby sam fakt zdobycia siodła na Manasa lepszego już daje ci przewagę. Bo Manas jest tak O P stworzeniem, że po prostu bierze i mrozi wszystko. I tutaj przechodzimy do głównego problemu. Meki. Meki, które potrafią bić przez ścianę i biją bardzo duży damage tekowym, jak i metalowym strukturom. I to jest generalnie problem, który nie został załatany przez bardzo długi czas. Ale to taki naprawdę bardzo długi. I co tutaj jeszcze boli? Boli mnóstwo rzeczy. O, odpaliło się to gówno, sobie odlecimy. Problemem jest mnóstwo rzeczy. W sensie, to są takie d-, główne dwa problemy Extinsów, ale one zaczęły taką spiralę pay to win. Bo potem wyszło Valguero, które jest wiadomo darmową mapą, które, umówmy się szczerze, nic tam nie oferowało. Wyszło potem Genesis jeden i o Boże święty. Bloodstalkery, Magmazaury. Wiemy, jak to się skończyło. Bloodstalkery wykorzystywane na potęgę, ale oczywiście Manasa nie przebiły, no bo Manas to Manas, Bloodstalker nie dostał siodła. Magmazaur, świetny dinek do wypierdzielenia struktury i rajdów, także z siodłem, ale man-, Magmazaur nie jest tak O P. I bolączka Genesis jeden, czyli kosmos i te spoty na, na wyspach, pod wyspami bardziej, przepraszam. <clears throat> Co tam boli? Problemy z rajdowaniem, nie da się ta lat-, tam latać. To jest jedyna mapa, gdzie autentycznie Manasa nie zagracie, bo się po prostu nie da. On nie może skakać i daszować. I to jest jedyna mapa, gdzie Manas nie jest O P. I dlatego Bloodstalkery miały przez chwilę ten swój debiut, ale na innych mapach to Bloodstalker jest bezużyteczny. Taka prawda.
No wiadomo, potem wyszło Crystal Eye, no czy Crystal coś zmienił, no nie zmienił, no umówmy się, no. Te wywerny, one tylko przyspieszyły jakby rozwój, co jest... Właśnie wywerny z Crystala, one przyspieszyły rozwój, one nie zmieniły balansu gry, tylko przyspieszyły. Dlatego pterki już nie były widywane, bo nie było takiej potrzeby. Potem wyszła Zmora oczywiście, czyli Genesis dwa, która o ironio ma... Czekajcie, jest tam siedem stworzeń i tylko jedno z nich nie jest O P, czyli Voidwyrm. Tak, Wo-, Voidwyrm nie uważam tego stworzenia za O P, bo jest to po prostu tylko wywerna z fajnym skillsetem. Ale Mewing, Strider, Noglin, Shadowmane, no ludzie! Ast-, Astrodelphis, to... Chryste, kto to robił? Przecież... W ogóle ciekawostka. Shadowmane w chwili, gdy wyszedł, miał tak duży armor, że normalnie na oficjalach było to sto dwadzieścia cztery na podstawowe siodło, a on sam swoim istnieniem na max levelu miał sto dwadzieścia osiem pancerza i to już był wielki problem i to trzeba było znerfić. Ale to nie był koniec tego pancerza, bo przecież ma jeszcze puffa wodnego, który też daje pancerz. Brawo! I Shadowmane, Strider, one zmieniły tak metę, że ludzie kompletnie inaczej grają. Na przykład teraz Astrodelphisy, które też są dużym problemem, one napierniczają na aimbocie, ale dobra. I tak trochę przebrnęliśmy przez tą historię. Czemu od Extinsów to się zaczęło? No bo wiadomo, darmowe mapy no nic nie zmieniały praktycznie i tak dalej. Ale to, co się odpierdala aktualnie w Ark Ascended, to jest przyje-, przychodzi już ludzkie pojęcie według mnie, no. Ludzie, płacicie dwieście osiem złotych za grę. Ja wam tu wkleję specjalnie screena. Sorry za zaczynanie, mam trochę chore gardło i trochę ciężko się mówi. Więc bardzo was przepraszam za to. Płacicie dwieście osiem złotych za grę. I myślicie, o fajnie, mam wszystkie D L C-ki, bo tak, Ascended ma wszystkie jakby D L C-ki, które jakby były płatne i darmowe za darmo, no to logiczne. Ale nie, bo musicie dokupić Ark Bob, Bob Tales, tak to się mówi? Chyba tak. Żeby oswoić stworzenie na Scorchu, które jest tak chore, że to, to przechodzi ludzkie pojęcie. Macie stworzenie za sto czterdzieści złotych, bo tyle kosztuje to gówno, które potrafi wskrzeszyć inne dinki, lata i ma problem z hitboxami na tyle duży, że jeżeli coś na tym postawicie, to magicznie metalowe struktury mogą sobie przechodzić przez turety praktycznie. No kto to robi? Ludzie! I to, i to jest pierwszy problem. I kolejnym problemem jest jakby płacicie dwieście osiem złotych za grę. Myślicie, dobra, to będzie fajne. Nie, ta gra to jest ręczna kopia Ar-, Arka. To jest dokładnie ten sam kod, tylko ta gra jest bardziej pobagowana i bardziej upośledzona.
<clears throat> Ale okej, ja bym nie miał problemu, bo to jest tylko takie jedno pojedyncze stworzenie aktualnie na Bobtails, co nie? Ale tutaj wchodzi The Center. Całe na biało The Center ze swoimi pyromanami. Ja bym nie miał problemu, gdyby to było za darmo, naprawdę. Ja bym nie miał problemu, ale musicie zapłacić dwadzieścia cztery kurwa złote. Stworzenie, które raz jest kopią Shadowmaina, dwa jest lepszą kurwa kopią. Czemu? Ponieważ dostaje to bufy ogniste. Czyli ma w dupie kompletnie pancerz, potrafi się tepać, ma dokładnie ten sam skillset praktycznie, tylko nie ma tego ryku, nie może pływać, a także nie może się jakby tepać. W sensie tepać się może, ale nie może jakby rzucać z przeciwników. I się pytam, kto to kurwa robił? To jest bez sensu. Jakby całe community Arka, jak wyszło The Center, wiem, trochę się spóźniłem, ale po prostu nie, nie miałem siły, za, by się za to zabrać. To całe community się wzięło, rzuciło i opluło po prostu twórców Arka. Bo to jest śmieszne. To jest taki przejaw pay to win, że to jest hit. By wskrzeszanie dinków, no to okej, jest tam balans dwadzieścia cztery godziny, jeden stworzenie. Ale Pyroman dwadzieścia cztery złote, to, to, to kurwa ludzie, jakby nie mogli tego do Bobtails rzucić, tylko kurwa muszą osobno to robić. Jakby to było w Bobtailsach, no to spoko, no to ja bym nie miał problemu. W sensie bym miał trochę problemy, ale nie tak jak teraz. To jest, musicie osobno zapłacić za... Os- nie żeby w ogóle widzieć to stworzenie, nie, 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 nie. Wy musicie oswoić, płacić za taming, czajcie? Wy musicie płacić kurwa za taming. To jest chore. I to naprawdę przypomina mi te najczarniejsze czasy kurwa Extinsów. Ja doskonale wiem, bo ja siedzę bardzo długo w, w P V P. Ja siedzę przed wyjściem Aberracji, czyli to jest dwa tysiące szesnasty rok, bo Aberracja wyszła w dwa tysiące siedemnastym dwunastego grudnia. Ja w moje urodzinki, hehe, dlatego lubię Aberrację. I to wyszło jakby na moje urodziny, ale to już jebać. I to wyszło w grudniu dwa tysiące siedemnastego, czyli siedzę przed Aberracją, to siedzę dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty. No to i od tego czasu siedzę na P V P. I mam pełne prawo, aby się wypowiedzieć na ten temat, bo to jest to jest kurwa przegięcie to, co w tej chwili odpierdolili. Tu na przykład jest Corrupted Note, jak widzicie. A Pyroman, Pyroman to jest po prostu wzięcie i naplucie ludziom w ryj. To jest, popatrz, kurwa, masz stworzenie, zapłać, to masz najlepsze stworzenie. Aktualnie z tego co wiem, jeżeli Limanas nie będzie tego mroził, no to kurwa, to w zasadzie nie ma sensu grać w Ascended. Przecież ja osobiście Arka Ascended nie kupię, bo ja nie zamierzam wspierać jej patologii, bo to jest, to jest po prostu patologia, umówmy się. To jest na przykład, patrzcie, tu jest fioletowy, najcięższy rzut, że tutaj dropnął. Są Reaper Kingi, wiadomo.
Ale problem Pyromana polega na tym, że to jest kopia Shadowmaina, to jest raz, za którą trzeba płacić, to jest dwa. Jest po prostu kurwa pewno. Jakby dosłownie całe community Arka się zrzuciło na pozew, kurwa, w sensie na oplucie, nie na pozew, tylko na oplucie. I jakby ludzie prowadzą aktualnie taki bunt, że kurwa Ascended pomału umiera. W ogóle zastanawiacie się, co jest z oficjalnymi serwerami. Ja słyszałem, co nie, od ludzi do zagranicznych, bo mam czasami kontakt do ludzi zagranicznych, jakichś sławniejszych, że aktualnie serwery w Ascended, one leżą. One po prostu leżą, te oficjalne serwery. Czemu? Ponieważ nikt nie chce grać, ponieważ nikomu się to nie opłaca ze względu na to, co zrobili w jedynce. Bo oni wykasowali serwery oficjalne w jedynce i nikt nie chce kurwa tam dalej grać. No to po chuj kurwa tam grać. No to jakby też tego nie rozumiem kompletnie tych decyzji. Jakby <clears throat> mówmy się. Ark Ascended to jest twór, który nie powinien w ogóle powstać. Ja mam wrażenie, że jak wychodziła Aberracja, to tam ten dział, bo oni mają dział i oni to prawdopodobnie kiedyś tam sami potwierdzili, jak coś znajdę to ten, ale pamiętam, że oni tam potwierdzali, że mają jakiś dział do balansu, a jak nie mają, to naprawdę to jest śmieszne, ale powinni mieć. Do balansu rzeczy, które wprowadzają. No ja mam wrażenie, że ten dział to oni coś tam spierdoli od czasów ten, jak to się nazywa? O, X D, bo to się zbugowało, typu Ark. To oni to spierdolili generalnie od czasów Aberracji, bo ex... każda mapa płatna od Extinsów jest po prostu za dobra. Ona jest po prostu O P. Bo na przykład Genesis no ma te Bloodstalkery, Shadowmainy, ma ten sklep przeklęty, który od razu dawał też replikator, co jest też jakąś kurwa abominacją. Generalnie teraz wyszło Extinction. Jeżeli Extinsy nie naprawią aktualnego balansu z tym Pyromanem, no to będzie dramat, bo wystarczy naprawdę... W ogóle oni myślą, że jeżeli dadzą mu sześćdziesiąt armora, no to coś to kurwa zmieni. No właśnie nie, bo problem to się rozchodzi o to, że to ma w ogóle jakikolwiek armor, gdzieś to nie powinno mieć. Bez tego ognia. Ark Ascended ma tyle problemów, że nie zamierzam tego kupić i naprawdę nie kupujcie tej gry. W sensie, nie namawiam, żeby ktoś nie kupował, w sensie wiem jak to brzmi. Przed chwilą mówiłem, żeby nie kupować, ale naprawdę, jeżeli szanujecie siebie, swoje pieniądze, nie kupujcie tego. To jest po prostu gorsza wersja Arka. I to jest, to jest dramat, bo to jest jeden do jeden kopia Arka. Jakby, ja wiem, że to jest remaster i na czym polega remaster, ale to, to jest ten sam kod, oni nawet sami to przyznali, kurwa. Że to jest częściowo ten sam kod. I to jest raz, że śmieszne, bo kod Arka jest stary i już na nowym silniku to leci, a jakaś osoba tam jak wyszło Ascended, no to kurwa sprawiła jej, że nie jest to w jakimś stopniu, tylko to jest praktycznie ten sam kurwa kod. Z Unity cztery do Unity pięć przerzucony i to jest śmieszne. No, to ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, zapraszam do napisania komentarza hashtag jebać Ark Ascended. Widzimy się w następnych materiałach.